Za górami, za lasami jadą dzieci z tabletami. Znasz to? Jak każdy rodzic znamy taką historię, ale nie każda podróż musi zaczynać się od włączenia tabletu. Razem z OTOMOTO przygotowaliśmy dla Was Trasoumilacze. Gry dla kierowcy i pasażerów, szczególnie tych najmłodszych. Przykładowo na trasie mijamy tablice z nazwami różnych miejscowości. Każda z nich może być inspiracją do opowiadania różnych historii o tej nazwie, o tym, jak powstały. Na przykład Wesoła. Może tu chodziło o księżniczkę, która była wesoła dlatego, że król i królowa grali z nią w fajne gry, gdy jechała karocą. Zostawiam to Waszej wyobraźni. Odkładamy tablety w trasie i więcej czasu poświęcamy małym pasażerom. Więcej gier znajdziecie na kanałach OTOMOTO, a ja życzę Wam wspaniałych wakacji i zapraszam w podróż z trasoumilaczami od OTOMOTO.